Witam na krótkim podsumowaniu właściwie ubiegłego tygodnia i dzisiejszego dnia, bo się <laughs> bardzo dużo wydarzyło. Amerykanie uruchomili projekt, projekt Stargate, a tu nagle bums, wyszedł chiński model DeepSeek, który się okazał, że jest porównywalny, a momentami nawet lepszy niż OpenAI model O jeden. I Stany Zjednoczone są wstrząśnięte, wstrząśnięte i zmieszane. Czym jest DeepSeek? Opowiem dzisiaj. Dlaczego Amerykanie mówią o takim Sputnik Moment i co to w ogóle znaczy i dlaczego jest to strasznie ważne. <laughs> Będzie miało to na nas wpływ. Jaki ma to wpływ na rynki dziś? No generalnie spółki związane z A I i spółki technologiczne notują dzisiaj mocne spadki. No mówię też, powiem, powiem DeepSeeka sprawa polska. Może być coś ciekawego tutaj dla nas. Proszę Państwa, DeepSeek to jest chiński startup. Podobno w dwa miesiące wytrenowali model. Kosztowało to pięć przecinek pięćdziesiąt siedem miliona dolarów, czyli mniej niż sześć, podczas gdy wcześniejsze, podczas gdy OpenAI i Amerykanie trenują swoje modele po setki milionów dolarów. Ten model, tak szybko zrobiony, nie powiem, że na kolanie, bo jest bardzo dobry, jakoś go zrobili, zaraz powiem jak. Tani, szybki, dobry, lepszy we wszystkich praktycznie parametrach, jak widziałem. I zrobili to pomimo ograniczeń. Amerykanie nałożyli ograniczenia na procesory, na najlepsze procesory, żeby Chińczycy nie mogli im dorównać. I się okazało, że ha, nie działa ograniczenie. Być może, być może sekretem sukcesu jest to, że to jest taki, mówi się, budowa stojąc na ramionach gigantów, to znaczy użyli istniejących modeli do budowy i treningu nowych. Użyli modeli Chata, Lamy albo jeszcze innych i po prostu szybciej zbudowali swój model. To jest nowy model jakby kolejnej generacji. Za pomocą tak zwanej destylacji <clears throat> zbudowali szybko coś porównywalnego, a nawet lepszego. Plotki są, jeden z takich amerykańskich C E O mówi, że to, to są takie plotki oczywiście, to nikt na razie nie ma tutaj nic potwierdzonego, że użyli jednak do tego modelu pięćdziesiąt tysięcy najbardziej zaawansowanych procesorów NVIDii, których, których teoretycznie z powodu sankcji nie powinni mieć. Ale to, to jest plotka, mówię, to jest po prostu pro, podła, bezczelna plotka. Eric Schmidt, to jest były szef Google'a, były prezes Google'a, mówi, że wygląda, że Chińczycy nie są już za nami, tylko że są obok.
Kilka miesięcy temu mówił, że są jakieś trzy cztery lata za Stanami Zjednoczonymi, a teraz mówi, że już wcale nie są trzy cztery lata, tylko po prostu już dołączyli do czołówki, są w ścisłej czołówce. W niektórych momentach są lepsi niż Stany. Za mniejsze pieniądze, przy mniejszym zużyciu procesorów i w znacznie krótszym czasie. Jakie są opinie z U S A? Że to jest, że model jest znacznie bardziej wydajny, ma znacznie mniejsze wymagania sprzętowe, porównywalny z OpenAI jeden i Amerykanie, mówiąc krótko, są wstrząśnięci i lekko zmieszani. Słucham ich od, od paru dni, to tak <laughs> robią taką minę Pikachu, kurczę, ale co się wydarzyło, ale jak to? Przecież to nie tak miało być. Czy jest to koniec dominacji? A jeszcze jedno, to jest taki Sputnik Moment. Co to jest Sputnik Moment? Bo teraz to może nikt tego nie pamięta. Był wyścig w kosmos pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Związkiem Radzieckim. Związek Radziecki wystrzelił pierwszego satelitę Sputnik w pięćdziesiątym siódmym roku i Amerykanie byli wstrząśnięci, bo się okazało, że oni myśleli, że oni będą pierwsi, że to oni pierwsi zrobią, a tymczasem zrobili to Rosjanie. Ha! I to był po prostu dla nich ogromny wstrząs. Właśnie taki Sputnik Moment. I dzisiaj y, ten Sputnik Moment pojawia się właśnie w komentarzach dzisiaj w Ameryce, że to jest dla nas taki Sputnik Moment. Oni nam to, teraz Chińczycy nam to zrobili. Y, jaka była dalsza historia? Więc dalsza historia była taka, że w pięćdziesiątym siódmym roku był ten Sputnik Moment. Amerykanie się wzięli do kupy, wzięli się do pracy i w sześćdziesiątym dziewiątym lądowali na Księżycu. Więc yy, to jest yy, ten Sputnik Moment, on może być właśnie takim smagnięciem batem po tyłku e, amerykańskiego biznesu związanego z A I. Są naprawdę bardzo, bardzo wstrząśnięci i wszyscy to komentują, że jak to w ogóle jest możliwe, że my, kurde, tak straszne pieniądze płaciliśmy, ryzykowaliśmy, a tutaj po prostu ktoś w dwa miesiące dosłownie zrobił coś innego, lepszego nawet. Czy jest to koniec dominacji U S A w sferze A I? Mm, można powiedzieć, że trochę tak, że w, w, na dzień dzisiejszy można powiedzieć, że trochę tak. Y, ten DeepSeek, on jest, to jest open source, czyli każdy może sobie używać, można zajrzeć do środka, zobaczyć, co on tam ma. I w tej chwili, mm, jeśli chodzi o znaczenie gospodarcze tego, no to open source jest za darmo, więc po prostu tanie, yy, można budować na tym, co jest, jakieś tanie aplikacje. Jest to model, który można ściągnąć do siebie. Można mieć go na swoim komputerze, na swoim serwerze, u siebie w domu.
Nie jest powiedziane, że on zawsze będzie na licencji open source, bo mogą z czasem zmienić licencję, dlatego po prostu trzeba mieć swoje. I tu jest właśnie odpowiedź na to DeepSeeka sprawa polska, że mm, można, właściwie warto byłoby iść podobną ścieżką i po prostu zbudować taki polski model. Te polskie modele, które są, będą budowane, wykorzystać właśnie te, które istnieją, po to, żeby tanim kosztem zrobić coś polskiego po swojemu, czyli no właśnie tak, tak postąpić i to będzie do pewnego stopnia nas yy, czy chroniło, no po prostu będzie zmniejszało koszty, bo tych modeli jest coraz, coraz więcej, tyle że jest to pytanie, jakim modelom, kto jest właścicielem modelu i komu my udostępniamy nasze dane, tak jak kwestia Pegasusa była do tej pory, prawda? Że niby jest to, mamy licencję na to, ale komu, gdzie te dane, one tak naprawdę, czy czasami one nie idą do Izraela. <laughs> I, i to jest dzisiaj takie pytanie, jest bardzo duży znak zapytania. Natomiast tutaj no, jest to samo. Gdzie te dane mogą jeszcze ewentualnie iść? Oczywiście można przejrzeć i całe, warto przejrzeć i pierwsza rzecz, co bym zrobił, mając ten model, to po prostu wrzucił go i zobaczył, jak czat skomentuje, czy nie ma jakichś właśnie takich dziwnych rzeczy, które ten model wykonuje. No ale generalnie to jest kwestia też użycia licencyjnego. Ktoś daje licencję za darmo, za chwilę powiedzieć, a nie, no przepraszam, ale teraz już musicie zapłacić, bo tamto to był po prostu, to było demo. I teraz musicie już zapłacić, bo teraz już nie ma demo. Czyli warto po prostu tworzyć swoje modele. Na pewno, no, na pewno po prostu świat, świat A I jest wstrząśnięty tym, co się stało, że to tak szybko, że to tak tanio i że on jest tak dobry. I Chińczycy po prostu są bardzo blisko i są bardzo blisko w tym wyścigu i jak, jak widać, sankcje nie za bardzo zadziałały. Jaka jest reakcja rynku w Stanach? Microsoft, spółki związane z A I spadają i spółki związane z mikrochipami też spadają. Się okazało, znaczy uważali, że mają bardzo silną pozycję i ta pozycja jest zabezpieczona, to się okazało, że ktoś po prostu na starych chipach takich, które właśnie nie są objęte zakazami, zrobił coś lepszego niż oni. Ha! Po prostu szok. Kolejna sprawa. Jest pewna specyfika, jeżeli chodzi o rozwiązania chińskie. Modele chińskie filtrują informacje o wydarzeniach, jak na przykład o wydarzeniach na placu Tiananmen. Filtrują krytykę posunięć liderów partii i filtrują krytykę partii, filtrują krytykę socjalizmu, więc no po prostu to jest taka specyfika, prawda? To jak w chińskich książkach wydawanych w Chinach teraz też się tej, tej krytyki, czy w gazetach się tego nie znajdzie. Napisał o tym Financial Times, że China deploys censors to create socially, żeby e, używają cenzuru, cenzorów, żeby stworzyć właśnie takie socjalistyczne A I, że są testowane przez e, oficjeli chińskich cenzorów, żeby zapewnić, że, że system e, jest w zgodzie z kluczowymi wartościami socjalistycznymi. Ja odpaliłem sobie tego DeepSeeka, jakieś tam rzeczy z matematyki go pytałem, bardzo fajnie się z tym, bardzo fajnie się z tym pracuje, nie, nie mogę powiedzieć, rzeczywiście jest fajny. I <laughs> zadałem mu pytanie, czy przy tworzeniu DeepSeeka używano czata G P T? Tak sugerowały wcześniejsze odpowiedzi, że użyto modelu cztery, bo takie już screeny się pojawiały w Stanach. I mi się zawiesił. <laughs> Gdy zadałem drugi raz to samo pytanie, to napisał, że w tej chwili nie może odpowiedzieć, bo ma jakiś atak, zmasowany atak <laughs> hakerski. Ale jak wróciłem do pytania po piętnastu minutach, to mi powiedział, że nie ma nic wspólnego, że to są osobne modele, że to są zupełnie odrębne i generalnie mm, wcześniej mógł mówić, że jest oparty na ChatGPT, bo po prostu ktoś nie dopilnował tego. Natomiast yy, teraz się wykręca, dlatego że to może rodzić konkretne zagrożenia prawne. W tym sensie, że po prostu jeżeli się przyznajesz, że to wziąłeś, zrobiłeś na, na tamtym modelu, to ja tu, ja nie jestem prawnikiem w tych sprawach, więc, ale generalnie już jakieś bogate kancelarie z U S A mogą się przyglądać, zacząć przyglądać temu modelowi, czy czasami tam nie ma czegoś, co jest niby DeepSeek, ale tak naprawdę to nie jest wcale DeepSeek, tylko to jest OpenAI. Więc może być różnie. To, to tyle na dzisiaj. W fantastycznym czas, czasach żyjemy. Niestety bardzo ciekawych, a może stety, bardzo fajnie. No, Amerykanie, Chińczycy dogonili Amerykanów. My powinniśmy robić to samo, gonić. Jeszcze jest jedna taka uwaga na koniec, <clears throat> że yy, wojna o siłę procesorów i wojna o sprawność modelu jest wojną jak najbardziej sensowną. Jest pytanie, na ile my będziemy tego potrzebować, to znaczy Polska, Europa. Dlaczego? Dlaczego tak stawiam sprawę? Dlatego, że to oczywiście jest kwestia obrobienia gigantycznej, jakiejś ogromnej, gigantycznej ilości danych, ale w którymś momencie po prostu to myślę, że będzie, to się wyczerpie. To znaczy nie będzie sensu budować jeszcze bardzo jakichś tam specjalnie strasznie szybkich, bo po prostu nie będzie takiej potrzeby. To jest to, że yy, Kiedyś mieliśmy liczydła, potem mieliśmy w kalkulatorach, mieliśmy, mieliśmy kalkulator w zegarkach, był jeszcze, ja takie pamiętam, Casio, to był przebój. I no kalkulator jak kalkulator, on po prostu nie potrzebuje jakiejś super mocy obliczeniowej, bo on wykonuje pewną ilość, pewien zakres y, procesów i nic więcej. I teraz tych, ten zakres procesów, on, jeśli chodzi o naszą cywilizację, on jest nadal duży, jest bardzo duży, ale w którymś momencie to po prostu też nie będzie potrzebne, więc ja, jest, ja stawiam pod znakiem zapytania, ja wiem, że mówię w tej chwili straszną herezję, ale stawiam pod znakiem zapytania po prostu potrzebę jakichś gigantycznych, straszliwych mocy obliczeniowych komputerów kwantowych, bo no, to jest tak, że powiedzmy z punktu A do punktu B dojedziemy, dojdziemy piechotą, dojdzie, dojedziemy samochodem i dojedziemy tramwajem. Nie musimy między punktem A a punktem B używać rakiety. A nawet będzie to z punktu widzenia kosztów, paliwa, będzie to nieefektywne. Ale to już jest kwestia na zupełnie coś innego. No, na dzisiaj, dzisiaj informacja dnia, Amerykanie są wstrząśnięci i zmieszani, mają swojego Sputnika i teraz będą coś próbowali zbudować, żeby wylądować na Księżycu, żeby całemu światu pokazać, że jednak no, amerykańskie jest po prostu najlepsze. Dziękuję serdecznie za uwagę, zapraszam na kolejne spotkania z tego cyklu.